Równie zadziwiające jest to, jak podobny chrześcijaninowi może być człowiek, a mimo wszystko, nie będąc na nowo narodzony, pozostaje poza bramą nieba. Mimo całej swojej zewnętrznej pobożności, przepięknego pióropusza doświadczeń, musi pozostać poza niebiańskimi wrotami. Może powiesz, jesteś bezlitosny, Spurgeon. Nie obchodzi mnie, co powiesz. Ani nie pragnę być bardziej miłościwy niż Chrystus. To nie są moje słowa, lecz Pana. Jeśli chcesz się z Nim spierać, pogódź się z Nim lepiej. To nie ja wymyśliłem tę prawdę, lecz jestem jedynie jej wyrazicielem. Napisano, jeśli się kto nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Jeśli twój lokaj podejdzie do drzwi i w należyty sposób przekaże twoje słowa, człowiek przed drzwiami może mu naubliżać. Lokaj jednak odpowie, niech mi pan nie ubliża, nic na to nie poradzę. Mogę tylko panu powiedzieć, co mi przekazał dziedzic. Ja tych słów nie wymyśliłem. Jeśli więc uważasz mnie za człowieka bezlitosnego, pamiętaj, że nie mnie oskarżasz, lecz Chrystusa. Nie obwiniasz posłańca, lecz samo przesłanie. Chrystus bowiem powiedział, jeśli się kto nie narodzi na nowo. Nie mogę z tobą dyskutować, ani nie będę próbował. Jest to po prostu Boże Słowo. Możesz je odrzucić na własne ryzyko. Uwierz w nie i przyjmij, błagam, gdyż pochodzi z ust Najwyższego. Zwróćmy teraz uwagę na sposób, w jaki odrodzenie przychodzi. Myślę, że nie ma tutaj nikogo, kto byłby na tyle głupcem, by przynależeć do szeregów Edwarda Puseya, anglikański ksiądz i zwolennik odrodzenia przez chrzest. Nie wierzę, bym przyciągnął choć jedną osobę na tyle pozbawioną resztek rozumu, by wierzyć w doktrynę odrodzenia przez chrzest. Muszę jednak choć trochę o niej wspomnieć. Niektórzy nauczają, że dzięki kilku kroplom wody zraszającym czoło niemowlę rodzi się na nowo. Dobrze. Znajdę tych waszych odrodzonych ludzi 20 lat później. Mistrz bokserskiego ringu jest człowiekiem narodzonym na nowo. O tak, odrodził się, gdyż został ochrzczony w dzieciństwie. Skoro bowiem wszystkie niemowlęta rodzą się na nowo w czasie chrztu, zawodowy pięściarz jest odrodzony. Weźcie go i przyjmijcie za brata w Panu. Czy słyszycie, jak przeklina i bluźni Bogu? Wierzcie mi, jest odrodzony. Ksiądz przecież skropił jego skroń wodą, narodził się na nowo.
Czy widzisz pijaka zataczającego się na ulicy, pasożyta dzielnicy, zaczepiającego ludzi, bijącego żonę, gorszego niż zwierzę? Jest przecież odrodzony, należy do grona pusejtów. O poczciwi odrodzeni ludzie! Zwróć uwagę na tłum zebrany na ulicach, wzniesiono szubienicę, zwolennik Palmera ma zostać stracony, człowiek, którego powinno się przeklinać na wieki za jego nikczemność. Oto jeden z odrodzonych ludzi Puseja. Owszem, narodził się na nowo, gdyż został ochrzczony w dzieciństwie. Jest odrodzony, a jednocześnie miesza swoją strychninę. Jego trucizna działa powoli, wywołuje nieopisany ból i w końcu uśmierca. Odrodzony człowiek. Doprawdy? Jeśli na tym polega nowe narodzenie, nie warto o nie zabiegać. Jeśli daje nam wolny wstęp do Królestwa Niebios, zaprawdę Ewangelia jest przesłaniem rozpusty i nie mamy na jej temat nic do powiedzenia. Skoro mówi ona, że tacy ludzie są odrodzeni i zostaną zbawieni, możemy tylko powiedzieć, iż w obowiązku każdego człowieka na świecie jest pozbycie się jej, gdyż nie licuje ona z powszechnymi zasadami moralności, nie może pochodzić od Boga, lecz tylko od diabła. Niektórzy jednak twierdzą, że ludzie rodzą się na nowo, gdy są chrzczeni. Jeśli tak sądzisz, trzymaj się swojego zdania. Nic na to nie poradzę. Szymon Czarnoksiężnik z pewnością był tego zaprzeczeniem. Został ochrzczony na podstawie wyznania swojej wiary. Daleki był jednak od odrodzenia przez chrzest, gdyż słyszymy, jak zwraca się do niego Piotr. Widzę, żeś pogrążony w gorzkiej żółci i więzach nieprawości. A jednak należał do grona nowonarodzonych, ponieważ został ochrzczony. Ach, gdyby taką doktrynę głosić rozsądnym ludziom, natychmiast by ją odrzucili. Panowie, którzy lubują się w religii na pokaz, w ornamentach, widowiskach i wysokiej klasy szkole Wał Brummela, najprawdopodobniej preferują tego rodzaju pobożność, gdyż kultywują swój smak kosztem własnego rozumu i zapomnieli, że to, co zgadza się ze zdrową oceną człowieka, kłóci się ze Słowem Bożym. Tyle, jeśli chodzi o punkt pierwszy. Człowiek nie może również odrodzić się dzięki własnym wysiłkom. Może się w znacznym stopniu zreformować, co jest dobre i godne pochwały. Niech wszyscy czynią podobnie. Ktoś może pozbyć się wielu ułomności, porzucić liczne pożądliwości, którym sobie folgował i przezwyciężyć złe nawyki. Nikt na świecie jednak nie jest w stanie sam z siebie narodzić się z Boga.
Choćby zmagał się z całej mocy, nie da rady osiągnąć czegoś, co przekracza jego siły. Zwróć uwagę, że nawet gdyby potrafił sam się odrodzić, nadal nie wszedłby do nieba, gdyż istnieje jeszcze inny warunek, który by pogwałcił. Jeśli się kto nie narodzi z ducha, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Największe wysiłki ciała nie mogą osiągnąć najwyższego punktu narodzenia się na nowo z ducha. Musimy teraz wspomnieć, na czym polega odrodzenie. Duch Święty w nadprzyrodzony sposób. Zwróć uwagę, że przez słowo nadprzyrodzony mam na myśli dokładnie to, co ono znaczy, coś więcej niż naturalne. Działa w sercach ludzi, a oni dzięki jego pracy stają się odrodzeni. Bez ducha jednak nigdy nie jest to możliwe. Jeśli Bóg, Duch Święty, który sprawia w nas chcenie i wykonanie, nie wpłynie na wolę i na sumienie, odrodzenie staje się absolutną niemożliwością, a tym samym i zbawienie. Co, powie ktoś, chcesz przez to powiedzieć, że Bóg interweniuje w zbawienie każdego indywidualnego człowieka, by go odrodzić? Tak, oczywiście. Przy jego zbawieniu działa Boża moc, dzięki której martwy grzesznik ożywa, niechętny staje się chętny, a zatwardziały otrzymuje delikatne sumienie. Ten zaś, kto odrzucił Boga i pogardził Chrystusem, jest zmuszony, by paść u Jego stóp. Nazywają to fanatyczną doktryną. Być może. Nic na to nie poradzimy. Jest ona jednak biblijna i to nam wystarczy. Jeśli się kto nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Co się narodziło z ciała, ciałem jest, a co się narodziło z ducha, duchem jest. Jeśli ci się ona nie podoba, kłóć się z moim mistrzem, ale nie ze mną. Ja po prostu oznajmiam ci jego objawienie, że w twoim sercu musi pojawić się coś więcej niż to, co sam potrafisz wypracować. Musi rozpocząć się w nim Boże działanie. Jeśli chcesz, możesz je określić jako cudowne. W pewnym sensie ono takim jest. Musi pojawić się Boża interwencja, Boży akt, Boży wpływ, a jeśli nie, to zginiesz i przepadniesz. Jeśli się kto nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego.
Przeobrażenie jest radykalne. Obdarza nas nową naturą, sprawia, że kochamy to, co nienawidziliśmy i stawia nas na nowej drodze. Zmienia nasze nawyki i myśli. Stajemy się inni w życiu prywatnym i w życiu publicznym. Wypełnia się wówczas słowo. Jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem, stare przeminęło. Oto wszystko stało się nowe.